Spotykamy się dzisiaj na mikrogrupie kursu trenerskiego U E F A B. Mikrogrupy są wpisane w harmonogram realizacji całego kursu trenerskiego. Dzisiaj realizujemy jedną z dwóch, gdzie trenerzy są podzieleni na czteroosobowe grupy. Dzisiaj będą trenerzy prowadzić zajęcia akurat nie na swoich grupach, ponieważ doszło do takiej sytuacji, że trenerzy Martyna oraz Michał nie prowadzą zespołów jeszcze piłki jedenastoosobowej, stąd też koledzy pomogli im zabezpieczyć dwie grupy treningowe, na których będą e, przeprowadzać e, treningi. Tematyka jest różnorodna, jeden i drugi jest spójny pod e, względem fazy gry, bo skupiają się na atakowaniu, ale jeśli chodzi o tematy bezpośrednie, które zostały narzucone przez trenerów prowadzących, rzeczywiście się różnią. Jeden będzie dotyczył budowania, drugi do atakowania w, w strefie wysokiej, także będziemy to już obserwować bezpośrednio na, samych, na samym boisku.
Tematem, jaki zrealizuję na treningu, jest budowanie gry w systemie jeden trzy cztery trzy. Ten temat został mi narzucony, wskazany przez trenera, jaki prowadzi zespół. I tak jak wspominałam, w tym mikrocyklu drużyna pracuje nad fazą atakowania i nie ukrywam, że ten system jeden trzy cztery trzy jest dla mnie nowością, jeszcze nie miałam żadnej bezpośredniej styczności z nim.
Myślałem tutaj nad wprowadzeniem, i tu się może skonsultuję z trenerem albo trenerami ogólnie. Myślałem nad tym, żeby zrobić tą grę, żeby ich zmotywować, dać im takie, żeby sami sobie wymyślili, że tak powiem, karne zadanie.
Przyjechałem w roli edukatora, który obserwuje pracę w ramach zajęć mikrogrupy Michała Żurowskiego. Nie jestem zaskoczony, wszystko jest w porządku, naprawdę jest bardzo dobrze. Mikrogrupy to sól na kursie trenerskim, tak? To największe doświadczenia, najwięcej trenerzy wynoszą, w cudzysłowie oczywiście, z mikrogrup. I w moim odczuciu te mniejsze mikrogrupy pozwalają na, na, na bycie jeszcze więcej doświadczeń i jakby ta, ta praca jest fajniejsza.
Znajdujemy się obecnie na boisku treningowym, gdzie trenerka Martyna prowadzi zajęcia jako pierwszą mikrogrupę. Tutaj obserwujemy z mojej perspektywy jej pracę, gdzie według arkusza udzielania informacji zwrotnej uzupełniam różne informacje, o których właśnie z Martyną będę rozmawiał już bezpośrednio podczas omawiania tego treningu.
Na pewno było to dla mnie nowe doświadczenie. Pierwszy kontakt z piłką jedenastoosobową. Na co dzień pracuję z małymi dziećmi, z dziewczynkami, więc cieszę się, że mogłam zdobyć nowe doświadczenie. Dzisiaj skupiliśmy się na fazie atakowania, na budowaniu gry w systemie jeden trzy cztery trzy. Myślę, że czteroosobowa grupa jest dobrym rozwiązaniem, gdyż edukator może poświęcić każdej osobie z osobna czas, porozmawiać, natomiast w większych grupach wiadomo, tego czasu jest mniej dla każdej osoby indywidualnie.
Oczywiście mam zanotowane uwagi. E, Martyna pierwszy raz, e, pierwszy raz prowadzi e, zespół chłopaków, bo na co dzień pracuje z dziewczętami. Do tego zespół jedenastoosobowy to też, to też jakaś nowość dla niej. Myślę, że całkiem, całkiem nieźle sobie, całkiem nieźle sobie poradziła. Jest to pierwszy krok w piłce jedenastoosobowej dla Martyny, także
Mikrogrupy charakteryzują się tym, że mamy możliwość obserwowania trenerów w ich naturalnym środowisku, czyli przebywają na boisku. Możemy dostrzegać różne pozytywne aspekty w różnych obszarach, ale również te, na które my jako trenerzy, edukatorzy zwracamy i sugerujemy, by na przykład zwrócili na to uwagę. Od małych rzeczy, jak i ustawienie czy modulacja głosu, a w konsekwencji przy analizie całego treningu poprzez wideo, dziś nagrywamy treningi z jednej kamery oraz również z drona, to podczas omówienia tego treningu rozmawiamy odnośnie rozmieszczenia danego ćwiczenia w odpowiedniej przestrzeni, czy zarządzanie liczebnością zawodników. Wiele jest tych czynników, ale właśnie po to jest ta mikrogrupa, byśmy jak najwięcej przekazali wszystkim uczestnikom tego kursu. Nie oceniamy, tylko sugerujemy, zwracamy uwagę na różne aspekty, na które mogłyby się rozwijać u danego trenera.
Dzisiaj w moich zajęciach starałem się skupić na utrzymaniu się przy piłce i budowaniu ataku pozycyjnego. Zależało mi na tym, żeby chłopcy dostrzegli, że jeżeli skierują centrum gry do przykładowo bocznego sektora boiska jednego, to ten drugi się odkrywa i należy znaleźć sposób na przeniesienie, takie szybkie przeniesienie piłki z jednej strony na drugą. I chłopcy to w mojej, w mojej opinii realizowali w sposób bardzo skuteczny.
Kiedy planujesz te wszystkie wskazówki, które tutaj sugestie otrzymałeś od mojej osoby oraz Mateusza, wdrożyć w swoje życie?
Od najbliższego treningu w pracy.
To jest no, dla nas kluczowe i na tym nam zależy. Tyle. Gratuluję, Martyna.
Dziękuję.